Jedziemy z następnym tematem, panowie. Gwiezdne Wojny klapą dla Disneya, dlatego że Gram kropka p l, nietypowy jak na nasz serwis, który cytujemy, bo zazwyczaj staramy się marketing, marketingowo, biznesowo, ekonomiczne, a tutaj gamingowy. Ale temat sam w sobie jest ciekawy. Gwiezdne Wojny są dla Disneya porażką. Wytwórnia miała zmanipulować wyniki rentowności marki. Okazuje się, że franczyza sprzedawana przez George'a Lucasa, nie sprzedana raczej, nie jest jednak złotą żyłą dla studia Myszki Miki. Przed miesiącem Disney zaprezentował listę najbardziej dochodowych marek w swoim portfolio. Dopiero na czwartym miejscu plasowały się Gwiezdne Wojny z wynikiem rentowności na poziomie dwa przecinek dziewięć raza. Oznacza to, że Disney miał zarobić na serii niecałe dwanaście miliardów dolarów. Ale jak się okazuje, wcale może tak nie być. Forbes bliżej przyjrzał się sprawie i znalazł pewną lukę w wyliczeniach wytwórni. Według ich danych studio pominęło wszelkie koszty produkcji i marketingu filmów oraz serii z Gwiezdnych Wojen, które znacząco zaniżają rentowność Gwiezdnych Wojen pod wodzą Disneya. George Lucas sprzedał generalnie swoje Gwiezdne Wojny za cztery miliardy dolarów. W swoim raporcie Disney uwzględnił jednak jedynie kwotę zakupu studia, a nie wliczył w to kosztów produkcji, marketingu, jakichkolwiek tam produkcji związanych z Gwiezdnymi Wojnami. Gdyby wyliczyć wszystkie te koszty, oznaczałoby, że seria nie odniosła jednak tak spektakularnego wyniku, jak podają. Disney nigdy nie chwali się publicznie, ile wydaje na kampanie marketingowe swojej serii Gwiezdnych Wojen, ani też czy produkcje przeznaczone na platformę Disney Plus osiągnęły zadowalające wyniki oglądalności, co się przełożyło na zyski. Z tego względu nigdy nie dowiemy się tak naprawdę, ile Disney zarobił na Gwiezdnych Wojnach. I panowie, co myślicie? Słuchajcie.
Nie no, fajni eksperci jak pomylili przychod z zyskiem, przychody z zyskiem, no to już, to już dobrze świadczy o nich.
A no, słuchaj, myślisz, że to przypadek?
Słuchajcie, zawsze, zawsze bawi mnie sytuacja, kiedy eksperci mówią, że miliardowe zyski nie są sukcesem. Nie? I to nawet w przypadku C D Projektu generalnie jak słyszałem, że spółka, która zarobiła na grze rekord w Polsce, nie osiągnęła sukcesu, bo nie zarobiła trzech miliardów, tylko zarobiła dwa.
No bo...
To dla mnie jest po prostu, to już nie jest sukces, no bo jak wiadomo, miliard różnicy to już
No tak, ale liczy się, wiesz, odniesienie do skali, nie? Jak wydałeś na coś, wiesz, cztery miliardy i zarobiłeś z tego, nie wiem, tam tylko ileś set milionów, no to pomimo, że sama kwota jest oszałamiająca, no to jednak mówisz, kurczę, nie, no słabe to jest, nie?
nie, no jasne.
Słaba marża. To nie tak miało być.
Jasne, ale chyba w Wiedźmina nie poszło parę miliardów, tylko trochę mniej.
Mhm. No nawet nie wiem w sumie jest C D Projekt, ile tam wydał na Wiedźmina, no ale dobra, nie mieliśmy o grach gadać, nie? Ja chciałem tylko zwrócić uwagę, że słuchajcie, jakby często się mówi o takich małych, drobnych przedsiębiorcach, że coś tam przyściemniają, coś tam nie wykazują, coś tam nie pokazują w jakichś raportach i tak dalej, czegoś tam nie ma. Popatrzcie, no wielkie studio tak naprawdę też nie pokazuje, jakie ma w pełni koszta produkcji, tylko pokazuje, że jaki imponujący sukces osiągnęliśmy, dwanaście miliardów dolarów przychodu, a tu się okazuje, że tak naprawdę to, to wielokrotnie mniej może być, prawda?
Pytanie, ile wpłynęło, nie?
No. Ale to, no słuchajcie, jest spółka notowana na giełdzie, trzeba wyniki pokazywać, nie mówić głośno o tym, no to trochę taka kompromitacja, nie sądzicie?
No, ale pamiętać trzeba, że najprawdopodobniej zakup od George'a Lucasa był na górce, czyli po bardzo zawyżonej stawce, kiedy rynek chłonął wszystko jak gąbka, jeżeli chodzi o świat Gwiezdnych Wojen. Pierwsze produkcje ze stajni Disneya były naprawdę w porządku, bo Malda, Maldelia Dorian, tak?
Mój syn by ci... Mandalorian.
Tak, Mandalorian. Był całkiem w porządku. Reszta seriali dość średnia, ale umówmy się, Gwiezdne Wojny mają rzeszę wiernych fanów. Gwiezdne Wojny tworzą świetną społeczność i zrzeszają tych ludzi. Więc w krótkiej perspektywie może nie zarobią dwudziestu miliardów złotych, czy tam dolarów, ale patrząc perspektywicznie, że historia Gwiezdnych Wojen ciągnie się od lat siedemdziesiątych, no to nie mają na co narzekać, bo mają kurę, która znosi może nie złote jajka, ale złote jajeczka i ona będzie tymi jajeczkami sadzić naprawdę jeszcze przez bardzo, bardzo długi czas. Więc ja bym tu był spokojny i o losy Disneya, i o losy samych Gwiezdnych Wojen.
Nie, no absolutnie, to ja się zgadzam całkowicie. To znaczy, jak były te, te, tak ostatnia część cyklu sagi, te trzy ostatnie części, to jakby Disney tak wszędzie sprzedawał swoje prawa do, do logotypu, do postaci, że nawet na papierze toaletowym widziałem po prostu, że Star Wars, papier toaletowy tam i tak dalej.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie? Wszędzie na Orlenach były Star Warsy. No, no wszędzie po prostu. Nie wiem, ile kosztowało wykupienie logotypu, ale podejrzewam, że nie, nie bardzo drogo, skoro każdego było stać.
Ale Dawid, będziesz pewnie bardziej kojarzył niż ja. Ale nawet mariaż Lego plus Gwiezdne Wojny to ogromny sukces na przestrzeni ostatnich lat i podejrzewam, że chyba nawet czytałem dziś artykuł, że Lego się może i poniekąd trochę wyratowało takimi klockami, takimi zestawami. To ty, ty już więcej tutaj jesteś w stanie powiedzieć.
Znaczy Lego ma wiele genialnych strategii marketingowych, o których można by pewnie długo gadać.
Mhm.
Między innymi to, że Star Warsy zawsze były w pewnej kategorii wiekowej. Ja nie wiem, ile to dokładnie jest, ale tam pewnie od dziewięciu lub dwunastu lat.
Mhm.
I Lego zawsze miało świetną strategię, dlatego że było w stanie tworzyć animacje na podstawie filmów dla powiedzmy średnio tam, dla nastolatków i dawać to tym młodszym pokoleniom.
Mhm.
Czyli jak miałeś, nie wiem, filmy Marvela, które są od lat dwunastu czy szesnastu, to oni ci po prostu robili zestawy Lego z Pantery i tak dalej i te najmniejsze dzieciaczki, które też chciały, tak jak ich bracia albo rodzice, móc oglądać te filmy, to nie mogły tych, mogli tych filmów oglądać, ale mogli, wie, oficjalnie, ale mogli oglądać, wiesz, te wszystkie proste kreskówki i jakby rozumieć ten świat dzięki temu.
Oficjalnie.
No ale dobra, to nie o Lego mieliśmy gadać.
Mhm.
Panowie,
Ej, nie wiem, czy to faux pas generalnie, ale powiem wam szczerze, że nie oglądałem Gwiezdnych Wojen.
wyjdź, wyjdź,
Wiesz co, idź mi stąd.
Dobra, ale, ale powiem wam, że po dzisiejszym nagraniu nadrobię.
wyjdź.
Mam, nadrobię, bo jestem sam ciekaw.
Wiesz, ile tego jest? Wiesz, ile tego, wiesz, ile tego jest? Ja ci mogę wymienić. Ile jest filmów, ile jest seriali, ile jest kreskówek. Panie, to masz To masz do wakacji już zawalone ca- cały czas. Ja co chwilę oglądam to samo i oglądam po piąty,
Wszystkie nocki. Kurde.
Ja oglądałem może ze trzy.
siódmy raz.
Ale się wkopałem teraz.
Też wyjdzie.
Znaczy nie, ja wam powiem szczerze, ja na przykład nie lubię Gwiezdnych Wojen.
Ja lubię. Ty jesteś Star Trekowcem?
Nie, nie jestem Star Trekowcem, ale live long and prosper.
Nie oglądasz takich rzeczy?
Ale jakby nie, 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 nie. Znaczy jak już to już bym wybrał chyba Star Treka faktycznie, ale nie, ja nie jestem fanem Gwiezdnych Wojen, zawsze się kłócę z moim synem dwunastoletnim, bo ja uwielbiam go challenge'ować, nie?
Mhm.
Ja mówię, to jest nie tak, tak, on coś, żeby się chłopak uczył.
Mhm. Ale wiesz, co jest najfajniejsze w, tym, w tych filmach, serialach, niezależnie czy to jest, są Gwiezdne Wojny, czy Star Trek, że oni tworzą całe uniwersum. Tam jest wszystko stworzone od podstaw. Oczywiście domy istnieją, ale wyglądają inaczej na każdej planecie. Pojazdy wyglądają inaczej na każdej planecie. Tam jest wszystko zrobione, cały świat jest zbudowany od podstaw i do tego trzeba mieć naprawdę fantazję, żeby po pierwsze nie, nie mnożyć tych pomysłów, nie, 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 nie robić tego w ten sam sposób, być trochę innym niż cała reszta konkurencji, niż inne seriale, ale tam jest wszystko robione od zera.
Ale oczywiście, bo w dzisiejszych czasach tworzy się franczyzy, nie? Jakby cała idea polega na tym, żebyś stworzył franczyzę.
Mhm.
Czy Marvel jest franczyzą, czy Gwiezdne Wojny, czy Władca Pierścieni jest franczyzą, nie?
Mhm.
Dlatego, że po pierwsze edukujesz sobie swoich fanów i pierwszy film robi ci jakąś grupę, to tak jak z książką, czy jakimkolwiek jakby produktem seryjnym, tak? Drugi raz, jak wydasz drugą książkę, drugi film, to przyjdą ci sami ludzie plus kolejni i poszerzasz, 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 plus do tego robisz cross-selling, upselling, czyli jakby wiesz, dokoptowujesz jeszcze produkty, które możesz im dosprzedać.
Mhm.
Gwiezdne Wojny mają ogromny rynek. Ja nie wiem, czy Gwiezdne Wojny nie zarabiają więcej na gadżetach i na produktach i prawach do marki niż na czymkolwiek innym, nie?
Mhm. Tym bardziej, że wiesz, my z czasów dzieciństwa pamiętamy te filmy, te seriale. I efekt jest taki, że no, nie, nie kupiłbym dziecku Sokoła Millennium za dziesięć tysięcy złotych z klocków, <laughs> ale sam sobie to, to już bym się zastanowił.
No tak, bo masz rynek i dla młodych, i dla starych.
Tak.
I teraz jeszcze taka nauka biznesowa. Tworzy się te franczyzy i tak samo trzeba budować biznes na zasadzie takiej, że tworzysz cały ekosystem produktów i usług, które razem działają tylko po to, żeby stworzyć komplementarny produkt.
Mhm.
Jak na przykład tworzyć, teraz na przykład nie wiem, powstała Duna, tak?
Mhm.
Wiemy, że powstał pierwszy film, drugi film, już się mówi głośno o trzecim filmie, zaraz powstanie serial, serial już były dawno temu, tak? Ale jakby jak już tworzysz ten produkt, to musisz stworzyć z tego, wiecie, całą franczyzę, tak?
Mhm.
Jak powstał John Wick, no to był pierwszy, drugi, trzeci, czwarty film Johna Wicka, potem powstał serial, teraz się już mówi o spin-offach, czyli jakby alternatywnych historiach gdzieś tam innych postaci. Tworzysz jakby całą franczyzę, żeby móc na tym zarabiać jeszcze więcej. No, no tak jak mówię, tak samo się z książkami. Wydajesz książkę, to potem robisz całą serię książkową kolejnych tytułów i tak. Co tak na mnie patrzycie, przecież wiecie to doskonale.
Oczywiście, że tak.
No. E, także Gwiezdne Wojny, ja nie jestem fanem, proszę mnie zhejtować w komentarzach, ale mój syn jest fanem, ja oglądałem wszystkie, żeby móc się z nim...
Mogę go adoptować.
E, <laughs> on ma ojca, on ma ojca.
A ja muszę nadrobić w ogóle, nie?
Ale jak widać słabego.
Ja muszę nadrobić.
<laughs>
Jakie ty mu wartości przedstawiasz, chłopie?
Ale nie...
Całkowity bezsens.
Słuchaj, gwie... O, dobra, powiem to głośno. Wsadzę w szprychy tutaj patyk wszystkim fanom Gwiezdnych Wojen. Chcę powiedzieć, że dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt pięć procent fanów Gwiezdnych Wojen nie kuma całej polityki, która się tam odbywa w Gwiezdnych Wojnach od pierwszej części blokady handlowej i tak dalej.
Mhm, mhm, mhm.
Nie kuma tych wszystkich niuansów polityczno-gospodarczych, które występują w tym uniwersum, bo wszyscy są po prostu za ziu, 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 ziu.
Od razu ci powiem, że od razu ci powiem, że, że, że całość spina serial y, kreskówkowy Gwiezdne Wojny, Wojny Klonów i dopiero po obejrzeniu tego zrozumiesz, o co w tym wszystkim chodzi.
I to jest podstawa Gwiezdnych Wojen. To prawda. Tak, mój syn też to oglądał. Dobra, panowie, kończymy temat.
Mhm.
Chyba że Darek coś chcesz powiedzieć?
Nie, to dopiero teraz się dowiedziałem, dlaczego nie rozumiem, o co chodzi w Gwiezdnych Wojnach, bo jeszcze nie oglądałem serialu.
Lubisz, bo nie oglądałeś serialu. Ale z mieczem pewnie widziałeś ludzi, którzy biegają. No właśnie.
Widziałem, widziałem.